Siemanko, z tej strony EmDziak, a dzisiaj zagramy sobie w Turmoil. To jest nowa seria na kanale, którą chciałem rozpocząć ze względu na to, że wyszła ta gra, a znam ją jeszcze z kanału bodajże Mandzia, kiedy nagrywał jej betę, czy tam, no early access w każdym bądź razie. I była na przecenie. Kupiłem ją. Zobaczymy. Zacznij kopa. Kredyty. E, jeżeli będzie bardzo słabe polskie tłumaczenie, to ja po prostu... E, nie wiem, no... No wyłączę je, no nie wiem, no. Rozpocznij nową kampanię, pojedyncza gra, nie no, rozpocznij nową kampanię. Rozpocznij nową kampanię Turmoil, no a nie Turmoil? Daisy, Joshua, Ricardo, wybierz postać, Blankę, dobra, będziemy grać, kurwa, Joshua. Jak się masz, partnerze, ten koleś pasł bydło wystarczająco długo, aby wiedzieć, że noce na prerii są zimne i samotne. Mam nadzieję, że zarabianie na ropie naftowej jest tak proste, jak rzucanie lassa. No dobra, no wybieram Joshuę. Witaj, przyszły baronie naftowy, jesteś mile widziany w moim pięknym miasteczku. Przemysł naftowy będzie tutaj kwitł, ale bierzmy się do roboty. Kliknij wóz, a pokażę ci, jak robić odwierty naftowe. Boink. Wskakuj, a zabiorę cię do miejsca, gdzie jest ropa. Gotowy? Dobra, chyba gotowy. Muszę się nauczyć tej gry. Witaj w swojej pierwszej operacji wydobycia ropy. Wystarczy postępować zgodnie z instrukcjami, a ropa będzie wypływać błysk... Przepraszam. Błyskawicznie. Zanim zaczniesz wiercić w poszukiwaniu ropy, musisz wiedzieć, gdzie wiercić. Zatrudnij ra... radiestetę, aby się tym za... Kto to jest radiesteta? Zatrudnij radiestetę, aby znaleźć ropę. Pod D to jest. Dobra robota, teraz daj mu trochę czasu, aby zorientował, aby zorientować się, gdzie jest ropa. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Co ten? Generalnie mogę mieć wyjebane. O. Znalazł ropę! Czas, aby rozpocząć wiercenie. Wybierz szyb naftowy. Przesuwaj w dół od tego miejsca i zwolnij w innym miejscu, aby podłączyć do ropy.
Dobra, no to robimy odwiert. Left I N C. Wow, ale oryginalna nazwa. No i wsysa ropę. Trafiłeś na ropę, ale gdzie powinieneś ją zabrać? Do Left I N C oczywiście. Wybierz ikonę wozu. Umieść tu wóz, automatycznie będzie on zabierał ropę i rozładowywał ją w mojej firmie. Kaching! Kaching, nie wiem, o co chodzi z tym kaching. Za stary na to jestem. O, to wprowadzenia, to wprowadzenia się skończy. To wprowadzenia się skończy, gdy suma pieniędzy będzie z powrotem wynosić tysiąc trzysta. Dobra robota, wracajmy do miasteczka, jej!
Co?
Dobrze, lecimy. Społeczność Steam. Czy chcesz wysłać zrzuty ekranu po zakończonej grze do społeczności Steam? Taką opcję można włączyć w menu ustawień. Spierdalaj! Dziękuję. Czy mogę, nie wiem, wykresy, zarobki, wydatki, zrzuty ekranu? Eh? Dobra robota, teraz nadszedł czas, aby brać się do prawdziwej pracy. Przyjść do ratusza, aby poznać swoich rywali i zdobyć działkę na swoje kolejne przedsięwzięcia. O tak, spodziewałem się... Dopiero tam wszedłeś, gościu! Dopiero tam wszedłeś, więc chyba musiałeś się mnie spodziewać. Co mogę dla ciebie zrobić? Mapa świata. Czy jesteś gotowy na posiadanie własnej działki? Rzućmy okiem na mapę. Jas. Witajcie, przedstawmy się najpierw wszyscy. Jak się ma, to już czytaliśmy. Witajcie, czy bycie prawnikiem brzmi interesująco? No cóż, tak naprawdę to raczej nudne i mam już dość. Mam poważny przypadek gorączki naftowej i jedynym lekarstwem na to jest znalezienie ropy. Miło, miło, miło mi was poznać. Zarabiałem... Zarabiałem. Okej. Ale na trzy, na, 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 dobra, kto pytał? Wyjdź stąd. O, co tam słychać, ludziska? Tutaj Ricardo dobrze mi podpowiada. Możecie napisać, co tam słychać u was. Dobry dzień, aby uczcić otwarcie nowego banku otworzyłem konto dla każdego z was. Możesz mnie również odwiedzić, aby zobaczyć raport finansowy swojego ostatniego coś tam, coś tam. Tutaj możemy porozmawiać o pieniądzach. Pożyczka. Mogę pożyczkę wziąć. Chyba jestem gotowy. Okej, wiesz co robić. Zatrudnij radiestetę, aby znaleźć ropę i zbudować szyb naftowy i wiercić prosto do niej. To zatrudniliśmy radiestetę. Szukaj ropy, gościu, szukaj ropy.
Dobra, przewierćmy się na razie kawałek pod ziemię, żeby zweryfikować... O właśnie, czy tutaj od razu pod spodem nie ma ropy. No i zajebiście. To nierozsądne, aby sprzedawać po cenie, jaką teraz oferuje Left I N C. Lepiej przechowywać ropę. Wybierz ikonę zbiornika. Cena ropy zawsze waha się znacznie, śledź ją uważnie. Jeśli cena ropy ci odpowiada, użyj tej strzałki, aby wysłać wozy do mnie. Napełnią się one i zamienią ropę na pieniądze w Left I N C. Jeśli cena ropy jest zbyt niska, użyj tej strzałki, aby przestać sprzedawać ropę. Twoje wozy rozładują ją ponownie do zbiorników. No, okej. Styczeń pierwszy. Poziomy mają ograniczenia czasowe. Ten poziom kończy się w dniu trzydziestego pierwszego marca. Na razie mi się chyba nie śpieszy, no. Czy ja mogę od tego... Ta rura jest zbudowana. Osiągnięto limit odnóg. No to dupa trochę. Tak trochę very much dupa. Kupię sobie jeszcze jeden wóz. Tutaj cena rośnie. Bardzo dobrze, że rośnie. Rośnie, rośnie, dawaj. Dawaj. No, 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 dawaj, dawaj, rośnij. Ja nie sprzedam tanio mojej ropy. No, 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 dobra, lecimy. Już powoli zwalnia ta cena, więc zaraz pewnie będzie spadać, a wolałbym sprzedać trochę ropy po tej cenie. Więc lecisz, sprzedawaj tyle, ile masz aktualnie. Wzium, no i widzicie, już spada cena. Więc nie wiem, możesz jeszcze napełnić w sumie te dwa wozy. I lecimy jeszcze ze sprzedażą. No ale tak, mam nadzieję, że jakoś to będzie z tą serią. Ja wiem, że ta gra nie należy do jakichś najciekawszych na świecie i w ogóle. Ale myślę, że warto ją nagrać. Mi się bardzo podoba. Jestem ciekaw, jaki będzie wasz odzew na temat tej gry. Dobra, jest trzydziestego pierwszego stycznia. Ja się zastanawiam, czy nie chcę kolejnego geodety w sumie zatrudnić. Ja go będę geodetą nazywał. No nie wiem, co to jest w ogóle radiosteta. What the fuck? Bo jest szansa, że może znajdę jeszcze jedno źródło ropy. Dobra, po tej cenie to już nie sprzedawajcie. Myślę, że nie ma sensu sprzedawać po tej cenie. Dawaj, geodetuś. Znajdź mi jeszcze jedno miejsce z ropą. Jest dziesiątego lutego, muszę się trochę śpieszyć. Czy chcę inwestować w kolejny szyb? W teorii tak, w praktyce nie wiem.
Może być różnie tak naprawdę, bo mógłbym zainwestować w drugi szyb, żeby ciągnął z tego miejsca i nie szukać kolejnego miejsca z naftą. No i chyba na tego geodetę niepotrzebnie wydałem pieniądze, bo widzę, że on tak szuka, szuka. O! Znalazł w końcu. Po tak długim czasie. Gdzieś tutaj będzie ropa. Jest i ropa, dobra. Ciągniemy kolejny ten. Myślę, że możemy postawić kolejny wóz. Zaraz cena będzie pewnie rosnąć, tak. Ubiegły miesiąc. Dobra. Cena zaczyna rosnąć i myślę, że możemy zacząć sprzedawać już wszystko to, co mamy. Musi nam się to trochę zwrócić. Chciałbym chociaż te dwa tysiące wyciągnąć na tym. Tyle, ile wydałem. Więc dawajcie, lecicie z tym koksem. Nazbieraliście trochę ropy. I sądzę, że warto teraz ją posprzedawać już. Dawać, dawać! Czy chcę inwestować w kolejnego konia? Aż sto pięćdziesiąt? Myślę, że nie. Myślę, że nie ma takiej potrzeby. Myślę, że nie ma takiej potrzeby. Czemu to się podnosi poziom ropy, mimo to, że tutaj tej ropy nie ma? Dobra, zainwestuję jeszcze w jednego konia. Myślę, że warto. Myślę, że warto. No ale gdzie oni jedzą, jadą? Dlaczego oni z tego silosa nie zbierają tego w ogóle? Ten silos jest prawie pełen. O, teraz podjechał jeden gość. Dawajcie, sprzedawajcie. Już nie będę kupował kolejnego konia, bo nie ma sensu wydawać na to pieniędzy. Więc na spokojnie. Oni to jeszcze trochę sprzedadzą w tym czasie. No, ile tutaj ropy było. Ale to, że wyciągnąłem tutaj jedno z większych złóż, to i tak dobrze. dwa tysiące sto dwanaście. No... D... D. No powiem wam, że tak średnio. Wyszliśmy delikatnie na plus, ale i tak poszło nam najlepiej, bo oni stracili wszyscy. My zarobiliśmy mimo wszystko. On zarobił całe czternaście. My zarobiliśmy dwa tysiące. A, bo my zaczynaliśmy z osiemnastoma tysiącami chyba.
A, czyli my sporo zarobiliśmy. Ej, to nie jest źle. Dobra. Cześć, nazywam się Fred Metal. Chcesz bardziej wydajnie wydobywać ropę? Przyjdź do mojej fabryki, aby ulepszyć swój sprzęt. Chcę ulepszyć swój sprzęt. Definitywnie. Szerokość dwa. Timer dwa. Co to jest timer? Szyby naftowe są teraz bardziej odporne na wysokie ciśnienie, a więc wycieki są mniej prawdopodobne. A, wycieki. Odnoga druga. Mm, czy ja chcę kupować lepszą pojemność rur? Chyba na razie jeszcze nie. Ciekaw jestem, co tutaj się buduje. Rozmawiałem niedawno z burmistrzem i był zachwycony niektórymi moimi wynalazkami, więc będę je oferował w moim warsztacie, który niedługo otworzę. Maknakis. Pożyczki nie potrzebuję. Dobra. Myślę, że możemy jechać na kolejną tą. Eee, kolejną rundę chyba. Mogę czy nie mogę? Najpierw musisz postarać się o kawałek terenu w ratuszu. A, no tak. Dobra, idziemy na aukcję. Już wydobyto. Otwarte oferty. Witajcie na aukcji. Jesteście gotowi, aby rozpocząć licytację? Myślę, że może być sporo nafty w tym miejscu. Wybierz działkę liczby na działkach. Ja chcę to miejsce. Ja chcę to miejsce. Jest, jest. dwa tysiące za nie zapłaciłem. Ale myślę, że mi się zwróci. Uważam, że to miejsce może mi się zwrócić. Dobra. Takie jest moje przeczucie. Ja nie wiem, ja mogę nie mieć racji. Może być tak, że gówno prawda. Od tej pory poziomy będą trwały od pierwszego stycznia do trzydziestego czerwca. Okej. Czyli dłużej. Szukasz innego miejsca, aby sprzedać swoją ropę? Przyjdź do mnie. U mnie cena jest zawsze odpowiednia. Tak, tak, zawsze odpowiednia. Dobra, lecimy od razu z dwoma geodetami. Myślę, że możemy polecić tak grubo. Gość ma bardzo wysoką cenę na starcie po prawej stronie, więc to jest też dobry plus, żeby od razu na starcie tam lecieć z y, moją ropą. Myślę, że muszę co najmniej miesiąc sobie zostawić na sprzedanie tego, co zbiorę, naprawdę, bo w ostatnim podejściu nie zdążyłem wszystkiego sprzedać, mimo to, że miałem tego pełno, więc muszę się szybciej z tym zbierać. Okej, ma pierwszą. Lecimy. Ten ma drugą. Lecimy. Szukam na oko. Później będziemy dostrajać. O, pięknie. Tutaj będzie? Tutaj jest. Ślicznie. Więc dajemy po dwujest. Trzy konie. I na razie niech zbierają. Jeśli brakuje ci gotówki, czy nie zdarza się to czasem nam wszystkim, możesz wziąć pożyczkę o bardzo rozsądnym oprocentowaniu. Kliknij licznik gotówki, aby otworzyć okno finansów. Nie dzięki.
O, mogę tak scrollem, scrollem po prostu robić, dobra. Jedźcie do tej prawej Enterprises. I N C w sumie, to nie jest Enterprises, tylko to jest... Nie wiem. Nie znam się na tych skrótach. To nie jest moja działka, żeby się na takich rzeczach znać. O, ale jest gorąco, wow. Ja musiałem wyłączyć wiatrak, tutaj obok mnie stoi, bo nie chciałem, żebyście mieli hałas. Ale tak, to jest niesamowicie gorąco. Naprawdę. Fest gorąco jest. Fest gorąco jest. Myślę, że będę potrzebował zaraz kolejnego konia. Bo nie nadrabiam już powoli z ropą. Dobra, myślę, że te dwa już niech nie jadą z ropą tam, tylko niech ją składują. Na razie poczekajmy, bo widzę, że tutaj rośnie cena i to mnie bardzo ciekawi, to mnie bardzo interesuje. Ja lubię dobrą cenę, więc e, postarajmy się o nią, żeby była dobra cena. Tutaj siedemdziesiąt i jeszcze bardziej spada, więc na razie sobie odpuszczę. Ciągniemy ropę, dobrze, ciągniemy ropę. Jest dopiero czternastego lutego, piętnastego, więc do czerwca jeszcze masa czasu, a ja nie chcę sprzedawać po złej cenie. Wydaliśmy dwa tysiące na działkę, pamiętajmy o tym. I mieliśmy dwa tysiące też chyba, jak dobrze pamiętam, żeby tutaj zagospodarować pieniądze, więc... No, trzeba się liczyć z tym, że pieniądze na to poleciały dość spore. Więc trzeba polecieć tymi czterema koniami do Left in I N C i sprzedać trosze, na, troszkę naszej nafty. Troszeczkę chciałem powiedzieć i troszkę naraz. No, w każdym bądź razie sporo naszej nafty trzeba sprzedać. Zważywszy na to, że cena jest tutaj mua, przyzwoita, po prostu cud miód. Lecimy. Zarobek musi lecieć. Tutaj myślę nad przedłużeniem troszeczkę. Okej, to był błąd w teorii. To był w sumie trochę bardzo błąd. No dobra, trudno. Trudno się mówi. Sprzedawajcie tam całą ropę, kurde, ile on tutaj kasy ciągnie. To prawe I N C miało mieć takie zajebiste ceny. A widzę, że lewe, um, a, poezja po prostu. Dobrze, że zacząłem tutaj sprzedawać. Zajebiście. Tutaj bym puścił taką delikatną rurkę dosłownie. Ru-, rurenkę taką mini. I zweryfikował. Nie, no tutaj jeszcze jest pełno tego, dobrze. Akurat zajebiście. Czy ja mogę się jakoś tego pozbyć? Sprzedać? Wydaje mi się, że kiedyś była taka opcja, żebym mógł sprzedawać szyby tak jakby, ale może ja coś mylę. No patrzcie, jak tutaj cena leci normalnie. Normalnie kolejny konik, który też leci do nich. Póki... O, już cena delikatnie spada, więc lecimy póki jest.
Póki jest jeszcze spora cena. Dobrze, już prawie trzy tysiące zarobione. Jest, jest pogers, jest pogers. Dobrze jest, dobrze jest. Tu jest ciągnięta ropa cały czas, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czy ja chcę kolejnego geodetę? Nie, bo i tak już ledwo nadrabiam z ilością koni. Więc na razie jeszcze nie. Niech oni sprzedają jeszcze. Jak spadnie tak do jednego dolara i niżej, to już sobie odpuszczę, jak będzie spadało dalej. Ale chwilowo niech sprzedają. No, poezja po prostu, poezja. Dobra, więc wy jeszcze jedźcie. Ale tamtych dwóch już nie będę prosił o to, żeby tutaj przywozili. Niech przywiozą jeszcze ci. Sprzedadzą to, co mają. I starczy. Na razie odpuszczamy sprzedaż. Lecimy na razie w e, zbieractwo. Będziemy zbierać na razie, na razie tą ropę, która tutaj jest. Myślę nad trzecim geodetą. Czemu nie? Spróbujmy. Jest kwiecień. Jeszcze maj, czerwiec, więc jest szansa, że jeszcze znajdę jedno złoże ropy i jeszcze coś z niego wyciągnę. Tutaj zaczęła cena rosnąć. Tak jak mówię, do jednego dolara jak poleci, to lecimy, nawet się nie zastanawiamy, ale jak będzie kończył się maj, sprzedaję tam, gdzie będzie najwyższa cena. Nawet się nie zastanawiam. Po prostu polecę od razu sprzedać to, co mam, bo szkoda czasu. Szkoda czasu. Naprawdę szkoda czasu. Jest połowa kwietnia, więc jeszcze możemy tutaj ciągnąć. Tu już się szyb powoli kończy. Więc będę musiał szukać dalej ropy w tym miejscu. On tutaj już szuka, szuka. Jakbyś znalazł gdzieś tutaj, bym się nie pogniewał, to bym ten szyb po prostu przedłużył. Wiesz? Naprawdę bym się nie pogniewał, nie budowałbym trzeciego, trzeciego szybu, tylko bym ten przedłużył. Tu jest podobno, no dobra. Zaryzykuję takim ruchem. To mnie troszeczkę kosztowało, co mnie martwi. Dobra, to jest dziewięćdziesiąt dolarów. Kończy się kwiecień. Mm, czy to było worth it? To jest dobre pytanie. Czy to było worth it? O, bo może być tak, że nie będzie worth it. O, coś tu jest. Coś tu definitywnie ciągnie. Ale gdzie? Ach, wydaje trochę kasy niepotrzebnie. Dobra, lecicie tutaj, bo już mam zapełnione te. Widzę cię. Dobra, lecimy tutaj.
Tutaj ciągniemy. Idealnie, kurde, żeby ciągnęło. To dobrze, to dobrze. Lecimy, zarabiamy dalej. Jest maj. Jest maj, więc sprzedajemy to, co mamy. Myślę, że mogę zatrudnić jeszcze jednego konia. I lecimy z tym koksem, lecimy. Na pełnej. Sprzedajemy chwilowo wszystko to, co mamy za tego dolara i sześć. I tak myślę, że wyjdziemy bardzo na plus. E, więc lecimy. Nie zastanawiamy się nawet. Tutaj cena zaczęła troszkę przyspieszać. Kończy się sezon, więc nawet nie dziw jestem temu. Dobra, koniki, dawajcie koniki, dawajcie. Tu jest jeden cztery, dobra, póki tu nie spadnie poniżej dziewięćdziesięciu, to się nie będę martwił. Jak tutaj wystrzeli, to polecimy na lewo. Nie widzę najmniejszego problemu, żeby tam polecieć. Na razie zbierajcie, zbierajcie, sprzedawajcie tutaj. Tutaj na razie nie ma lepszej ceny, więc nie musimy się martwić. A już i tak chodzi nam głównie o to, żeby teraz zarabiać. Podkręcę się kawałek niżej. Czy było warto? Może. Ale ta reszteczka ropy to już i tak bez większej różnicy. Ubiegły miesiąc, dobrze. Ubiegły miesiąc. Myślę, że tu już nie ma sensu. Lecimy tutaj, bo tutaj rośnie cena. Lecicie, lecicie, nie śpicie. Dobrze, sprzedajemy. sześć i pół tysiąca. Myślę, że na siedmiu, siedmiu i pół tysiącach wyjdziemy i tak do przodu. Zrobię tu chyba dodatkowy odwiert, żeby to się połączyło ze sobą. Bo tu już nie ma co ciągnąć tak naprawdę, a pociągnie sobie z tego. Dawajcie. Lecimy na pełnej, połowa czerwca. Sprzedawajcie to, co macie i lecimy już. No, dolar dwadzieścia. Świetnie. To była dobra decyzja. No siedem i pół tysiąca na easy zarobimy. No patrzcie, prawie osiem tysięcy. Nie no. Dobrze idzie, dobrze idzie, jest dobrze. Lubię tą grę, jest taka chillowa. Tu się wszystko dzieje tak naprawdę bez mojej ingerencji do końca. Ja lubię takie gry. Tęskniłem trochę za takimi grami. Tak to było ciągle metro, jakieś spięcie, jakieś strzelanki albo coś takiego. Oczywiście nie mówię, że ja rezygnuję z takich gier na kanale, ale tego było mi trochę potrzeba. Takiej trochę chillery. Żeby móc sobie pograć i nacieszyć się po prostu widokiem tego, że coś się dzieje bez względu jakby na, na mnie, na moje podejście i tak dalej. No patrzcie, postawiłem tu geodetę, ale nie wykrył ani jednej, ani drugiej, ani tego, ani tego złoża ropy. Bez sensu w ogóle. Nie wiem.
Te geodety... Ci geo... Nie wiem, jak to odmieniać, ale ten geodeta trochę mnie wychujał, mam wrażenie. Zarobki! jeden dwanaście za baryłkę średnio. Dobrze, sześć tysięcy tutaj, trzy tysiące tutaj zarobiliśmy. E, wydaliśmy radiesteci. Ja pierdolę, kto wymyśla tę nazwę. Uważam, że to nie powinno być chyba tak przetłumaczone. No patrzcie, no kto się pnie w górę. Wiadomo, że my. Dobra, miło was poznać, nazywam się Edward i jestem majsterkowiczem. Lubię eksperymentować z rzeczami, które mogą pomóc ci znaleźć ropę. Nie zapomnij sprawdzić moich wynalazków. Jestem ciekaw, co ty tam masz. Głębokość dwa, ulepszenia. Kup niektóre moje rzeczy, nie pożałujesz. Prędkość dwa, kret, skaner. Ale co to jest prędkość dwa? Męczy cię to, ile czasu zajmują radiesteci? To sprawi, że szybciej znajdę ropę. Ulepszyłem różdżkę radiestezyjną, aby radiesteci mogli szukać głębiej. Chciałbym mieć tego pięknego kreta, będzie on dla ciebie kopał, ale jest trochę nieobliczalny. Ej, kret jest zaj- zajebistą sprawą, ja to pamiętam. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co dokładnie, co dokładnie, co znajduje się pod powierzchnią, użyj skanera. Ej, to żeby geodeci szybciej szukali, to bym nawet wziął. Ale myślę też nad e, drugą odnogą albo timerem. Szyby naftowe są teraz bardziej odporne na wysokie ciśnienie. Zmodyfikowałem złącza pomiędzy rurami tak, aby można było teraz łączyć, podłączyć trzy rury do każdego złącza. Myślę, zastanawiam się, czy wolałbym szerokość rury, żeby więcej wydobywać, ale wtedy muszę też więcej koni mieć i to też ma swoje minusy mimo wszystko. Czy wolałbym polecieć w odnogi, żeby móc po prostu jednym na dwa, na dwie rury lecieć? Albo tutaj kupić kreta. Mam dwadzieścia cztery tysiące. Z, do pięciu tysięcy myślę, że działkę będę musiał kupować. I ze dwa tysiące zawsze biorę ze sobą. Myślę, że na start przyda nam się to, żeby szybciej znajdowali radiesteci ropę. Chociaż ten kret... Nie, dobra, kupię kreta. Kupię kreta. Kupię kreta i kupię szerokość rur. Mam siedem tysięcy, ale liczę, że mi się to zwróci. Dobra, tyle byłoby w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta seria na kanale, bo na pewno będę chciał ją kontynuować. I już pewnie w przyszłym tygodniu pojawi się następny odcinek z tej serii. No dobra, a ja jedyne co mogę, to zaprosić was na jutrzejszego live'a z Minecrafta Hardcora. Hardcore na kraniec świata. No i co? Ja się żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach. No i cześć!